W tym filmie wyjaśnię Ci, jakie formy osadnictwa istnieją na świecie i jak rozmieszczają się geograficznie. Dowiesz się, jakie cechy wyróżniają różne osady i dlaczego powstają w określonych miejscach. Formy osadnictwa opisują, jak ludzie zamieszkują określone obszary. Mogą wyglądać różnie, w zależności od tego, czy znajdują się na obszarach wiejskich czy miejskich. Wyróżnia się gospodarstwa pojedyncze, wsie, miasta i metropolie. Te rodzaje osad powstają ze względu na czynniki geograficzne, gospodarcze i społeczne. Osadnictwo wiejskie jest zwykle mniejsze i oferuje dużo przestrzeni. Ludzie mieszkają tu często w pojedynczych domach lub małych wsiach. Osadnictwo miejskie jest większe i oferuje więcej infrastruktury, takiej jak szkoły, szpitale i miejsca pracy. W miastach mieszka bardzo wiele osób na ograniczonej przestrzeni. Miasta rosną dzięki napływowi ludzi z obszarów wiejskich. Proces ten nazywa się urbanizacją. Miasta oferują więcej miejsc pracy i lepsze możliwości edukacyjne, co czyni je atrakcyjnymi dla wielu osób. Wzrost miast często prowadzi jednak do problemów takich jak przeludnienie i zanieczyszczenie powietrza. W większych miastach istnieje wyraźny podział na różne obszary. Centralny obszar nazywany jest często centrum miasta i jest najważniejszym miejscem gospodarczym i kulturalnym. Wokół centrum znajdują się dzielnice mieszkaniowe, tereny usługowe oraz zakłady przemysłowe. Ta struktura osadnictwa pomaga organizować życie w mieście. Osady powstają często w miejscach dobrze dostępnych dla ludzi. Często osady znajdują się w dolinach rzecznych, nad wybrzeżami lub na żyznych równinach. Te obszary oferują dobre warunki do rolnictwa i handlu. Ważną rolę odgrywa także bliskość zasobów naturalnych, takich jak woda czy surowce. Klimat ma duży wpływ na wybór miejsca osadnictwa. W ciepłych i suchych regionach często spotyka się osady koczownicze lub wędrowne. W chłodniejszych rejonach ludzie często mieszkają w stałych, dobrze izolowanych domach. W tropikach natomiast występują często zwarte pionowe osady, które pomagają radzić sobie z wysoką wilgotnością powietrza i opadami. Osadnictwo miejskie oferuje zaletę dobrej infrastruktury, ale często również wysokie koszty życia. Osadnictwo wiejskie zapewnia natomiast więcej spokoju i kontaktu z naturą, jednak zwykle ma mniej miejsc pracy i ofert. Wybór między życiem miejskim a wiejskim zależy od indywidualnych potrzeb i upodobań. Obie formy osadnictwa mają swoje zalety i wyzwania.
Megamiasta to szczególnie duże miasta, które mają ponad 10 milionów mieszkańców. Te miasta cechuje wysoka gęstość zaludnienia i wymagają bardzo dobrej infrastruktury. Oferują wiele możliwości zatrudnienia, ale przyciągają także dużo ludzi, co może prowadzić do problemów takich jak brak mieszkań i korki. Wzrost megamiast stanowi duże wyzwanie dla planowania miejskiego. W przyszłości formy osadnictwa mogą się zmieniać pod wpływem postępu technologicznego i zmian klimatu. Rozwój zrównoważonych miast, które są przyjazne dla środowiska i oszczędzają zasoby, będzie coraz ważniejszy. Cyfryzacja również może wpłynąć na sposób, w jaki będziemy mieszkać w przyszłości. Miasta mogą stać się mądrzejsze i zapewniać ludziom lepsze warunki życia.